W trakcie analizy przedsiębiorstwa, kiedy zbieramy potrzeby funkcjonalne, kiedy chcemy dowiedzieć się, co organizacja chce osiągnąć w ramach wdrożenia systemu klasy ERP, zawsze pada hasło, że chce znać rzeczywiste koszty wytworzenia. Natomiast chciałbym, żebyśmy sobie porozmawiali, ile kosztuje nas ta informacja o tych rzeczywistych kosztach wytworzenia, czyli o rzeczywistym TKW. Nazywam się Janusz Pieklik, jestem odpowiedzialny za procesy związane z wyborem i wdrożeniem systemów klasy ERP w firmie Business Global Consulting. Proszę Państwa, TKW generalnie, no to tak patrząc bardzo, bardzo prosto, są to koszty bezpośrednie i koszty pośrednie, które przypisujemy do wytwarzanego produktu. Oczywiście tutaj mamy różnego rodzaju kalkulacje tego kosztu, bo zupełnie inaczej to się wylicza dla produkcji masowej, a zupełnie inaczej dla produkcji zleceniowej. No dobrze, ale na te koszty bezpośrednie, czyli te koszty, które możemy bezpośrednio przypisać do wyrobu, to są na przykład koszty materiałowe. No i wszystko byłoby fajnie, gdyby ta wycena kosztów była taka prosta, ale ta wycena zależy od metody wyceny rozchodu zapasu, czyli od tego, czy tam jest FIFO, średnio ważona, cena ewidencyjna, LIFO i tak dalej. I wskutek tego ta informacja potrafi nam się troszeczkę zaburzać. No te koszty bezpośrednie to również pracochłonność, to może być maszynochłonność bezpośrednia. To jest to, co się da bezpośrednio przypisać, czyli wiemy, że na przykład zużyjemy tyle i tyle konkretnego materiału. No z kosztami pośrednimi jest gorzej, bo to jest pewien worek, który trzeba rozbroić i nie zawsze mamy pomysł na rozbrojenie tego worka, albo to, o czym będę chciał powiedzieć, że rozbrojenie tego worka może kosztować. No tak, ale chciałbym jeszcze porozmawiać o tych kosztach bezpośrednich, ponieważ wcale to nie jest takie oczywiste, że tak łatwo możemy przypisać te koszty bezpośrednie do danego wyrobu, ponieważ w praktyce mamy do czynienia z wieloma różnymi trudnymi materiałami. Ja nazywam je materiałami niepodzielnymi. Są to na przykład pręty, są to blachy, są to druty, są to płyty, są to różnego rodzaju granulaty. Jest to taka kategoria materiałów, w których mamy na przykład pewien arkusz blachy. Potrzebujemy tylko część tego arkusza. No i teraz jest pytanie, czy jeżeli rozkroimy ten arkusz blachy, to będziemy potrafili tą resztę wykorzystać, czy nie?
No, zależy to od wielu czynników, ale generalnie jeżeli mamy pręt 3-metrowy i utniemy z niego 2,70 m, to nie jest takie oczywiste, że te 30 cm tego pręta wykorzystamy. Skutek czego ta informacja o tym zużyciu, o tym fizycznym zużyciu może być bardzo, bardzo różna. Popatrzmy, jak to wygląda w przypadku kosztów pośrednich, ponieważ bardzo łatwo jest przypisać koszt pośredni jako na przykład narzut do bezpośredniej pracochłonności. No i wtedy mamy, że na przykład jest narzut 80, 100, 200, 300% i w ten sposób wylicza się koszt pośredni. Tylko jaka jest wada tej kalkulacji? Wada tej kalkulacji jest taka, że mając na przykład tą maszynochłonność włączoną w koszt pośredni, czy wyrób gotowy przejdzie przez daną maszynę, czy dane gniazdo, czy daną linię, stanowisko, które ma wysoki koszt amortyzacji, czy nie, ten koszt dostanie. Więc siłą rzeczy zaburzymy informację o technicznym koszcie wytworzenia. Więc pewnie będziemy chcieli szukać metod, w których będziemy umieli przypisywać bardziej precyzyjnie ten techniczny koszt wytworzenia, ale to będzie nas kosztowało, o czym będę chciał powiedzieć w dalszej części. Natomiast chcę, żebyśmy się przyjrzeli, jak ważna jest kalkulacja pracy zasobów. Te koszty pracy zasobów są bardzo ważne, bo określone procentowo rozbite to nie jest wcale żadna dokładna kalkulacja. Natomiast tam może być amortyzacja, tam mogą być koszty utrzymania ruchu, tam mogą być koszty powierzchni, ogrzewania, oświetlenia, zużycia energii elektrycznej, energii gazowej, wody technologicznej. Mogą być nawet koszty obsługi informatycznej, może być zużycie materiałów niebezpośrednio produkcyjnych, smarów, różnych czyściw i tak dalej, i tak dalej. Tego może być bardzo, bardzo dużo. I to wszystko wpływa, że jeżeli umiemy złapać te koszty, jeżeli wiemy w danym momencie, po ile ten zasób pracuje, to my możemy poprawnie kalkulować. Ale znowu pozyskanie tej informacji kosztuje. Chciałbym też zwrócić uwagę na coś takiego, że ten koszt TKW, jak się można domyślać, on jest zmienny, bo raz na przykład jest więcej działań utrzymania ruchu, raz jest mniej, raz energia jest droższa, raz jest tańsza. No, może tańsza w tym kraju to nie jest. Ale te koszty mogą być zmienne. I teraz jest pytanie, w jaki sposób będziemy odpowiadali na tą zmienność w tej naszej kalkulacji. Czy jesteśmy w stanie w ogóle taki model utrzymać? Jeżeli będzie zmienność, to to się wiąże z tym, że ten koszt trzeba przeszacowywać. Jest pytanie, w jakim czasie, co ile.
Proszę Państwa, pojawia się bardzo dużo takich problemów, z którymi trzeba się zmierzyć. Tak samo jak jest bardzo ważna informacja o tym, że tak naprawdę co jest źródłem informacji o zużyciu tych zasobów, bo powiedzieliśmy sobie, że mamy zasoby, które pracują w jakiejś stawce i my je zużywamy, czyli nośnikiem będzie czas i będziemy czerpać. Ten czas będziemy przemnażać przez koszt pracy zasobów. Ale teraz jest pytanie, jak dobrze jest skalkulowany ten czas, w którym zużywamy te zasoby, w którym mówimy, że operacja trwa tyle. Oczywiście ten opis jest w marszrucie technologicznej, ale opis na temat zużycia jest w strukturze produktu, czyli w BOM-ie. Teraz jest pytanie, jak dokładnie mamy skalkulowane to zużycie, jak dokładnie mamy skalkulowane czasy. To są bardzo, bardzo istotne informacje, ponieważ bardzo często jest tak, że między tym, co jest wpisane w tych technologiach, a tym, co jest realizowane, są dwa byty. Mogą być operacje pominięte, cudownie pominięte z różnych powodów, które nie zostały wyraportowane, czyli poszły w koszcie zero. I teraz jest pytanie, czy my potrafimy reagować na takie sytuacje, bo jeżeli z tych zleceń produkcji, w ramach zlecenia produkcyjnego jest N operacji technologicznych, w których zaraportowaliśmy czas. Jak sobie policzymy, takie średnie przedsiębiorstwo, wychodzą setki tysięcy operacji, które trzeba przejrzeć albo mieć narzędzia, które wychwycą odchylenia i które spowodują, że na to zareagujemy lub nie. Proszę Państwa, oczywiście im skala większa, im więcej maszyn, więcej zasobów, więcej ludzi, większa zmienność, większa liczba produktów, tym tego wszystkiego jest dużo więcej. Tak samo jeżeli mamy na przykład materiały, to nikt nie powiedział, że cena materiału jest stała. Tu trzeba sobie jasno powiedzieć, że tylko w przypadku ceny ewidencyjnej to odchylenie, które możemy analizować od ceny ewidencyjnej, to tak wprost ładnie, pięknie wynika. To już tak pięknie nie wygląda przy średniej ważonej czy przy metodzie rzeczywistej typu FIFO na przykład. Ale proszę Państwa, chciałbym zwrócić Państwu uwagę, że jeżeli chcemy mieć jednak ten bardziej szczegółowy opis technologiczny, żeby śledzić te operacje, ile nas kosztuje operacja, ile kosztuje nas proces, ile kosztuje nas koszt pracy zasobu, no to załóżmy, że potrzebujemy, żeby zrobić ten bardziej szczegółowy opis, potrzebujemy 10 dodatkowych technologów, którym płacimy na przykład 5 tysięcy miesięcznie. Jak przeliczymy to razy 12 miesięcy, wychodzi 600 tysięcy. Załóżmy, że skoro chcemy tak bardziej szczegółowo raportować tę operację, to musimy zakupić jakieś urządzenia i oprogramowanie na dole. Załóżmy, że jest to 30 urządzeń po 10 tysięcy, czyli że wychodzi, że to jest 300 tysięcy.
Załóżmy, że ktoś musi analizować te koszty, bo to, co przyjdzie, to jeszcze trzeba przeanalizować, bo jeżeli mamy z tym nic nie robić, to po co to robić w ogóle? Więc załóżmy, że potrzebujemy tylko dwóch analityków. Załóżmy, że każdy zarabia po 5 tysięcy razy 12 miesięcy, daje to 120 tysięcy. Załóżmy, że ten model, który sobie zbudowaliśmy, wymaga jakiegoś utrzymania, czy to informatycznego, czy to jakiegoś tam raportowego i tak dalej, co w sumie też jest utrzymaniem informatycznym, że to kosztuje 20 tysięcy. Wychodzi mi z tego, że w pierwszym roku za tą bardziej szczegółową informację muszę zapłacić około, znaczy dokładnie 1 400 000, 40 tysięcy, przepraszam, 1 040 000. W kolejnych latach powiedzmy, że będzie to około 800 tysięcy rocznie. No tak. No i ktoś mnie zapyta, jaki jest zwrot z inwestycji, czyli ROI. No i tutaj musimy sobie powiedzieć, jak będę w stanie wykorzystać informację, która rocznie mnie kosztuje 800 tysięcy złotych. Czyli czy mam pomysł na to, co zrobić z pozyskaną informacją? Czy będę wiedział, że na przykład muszę obniżyć koszty pracy zasobów, że może muszę skrócić czasy technologiczne, że może muszę wystandaryzować operacje technologiczne, że może muszę poszukać innych źródeł zakupu. Uzyskałem informację, która w pierwszym roku kosztuje 1 040 000, w kolejnych 800 tysięcy i teraz muszę tą informację, muszę mieć zwrot, muszę mieć zysk z tej informacji. Macie Państwo na to pomysł? Dziękuję bardzo.